Witajcie, jesteśmy dzisiaj nad Wisłoką z Kamilem. No, z Popiołem. Wędkujemy na spinning, na woblerka mojego. Zobaczymy, to jest Kamil, to jest Patryk.
No.
No i wędkujemy. No to jest nasza rzeczka Wisłoka. A co to jest w ogóle? Spust jakiejś wody?
Chyba tak.
No. Tutaj tak, to coś sobie leci, a to sobie już. O, tak wygląda nasza Wisłoka. Tu mamy rowery. I co, ryby biorą?
A! Biorą, biorą.
Biorą?
No.
Co złapałeś?
Z 5 ryb takich kleników po 25, jeden miał taką prawie 40, prawie życiówkę, ale...
O, zobaczymy. Doschnie. Zobaczymy. I tak. Niebo nawet ładne. To zaraz będzie nagrywać. Czekajcie, bo zwijam.
Ej, a on dał na
Nie dam rady, no kurde. Tutaj telefonem nagrywam, jest bardzo ciężko. O, teraz możecie. No. Spróbuję rzucić. Ale to będzie bardzo, bardzo ciężko. Kurwa.
Daj to lej, bo ty nawet ryb nie umiem łapać. Łap.
Ten, co umie łowić.
No umiem.
Jest naprawdę ciężko, ale się nagrywa.
Daj.
Czekaj. Nagrywaj teraz ty, może coś powiesz ciekawego.
Jest ogólnie
Jesteśmy poniżej za
kamienie. Potem później zakładką jesteśmy tak około 100 metrów, 50.
100 metrów.
Tam ogólnie taki wir jest, jak jest mniej wody się robi, gałęzie tam napływają, dobra miejscówka jest na suma. Tu jest taka głębiej bardziej, tu często ludzie na spływach, jak przychodzą, naprawdę jest czasem dużo ludzi. Tu był kiedyś taki spływ jakby od rzeźni, ale wyburzyli tutaj ogólnie taki jakby mur i tutaj jest wszędzie są kamienie praktycznie i tam aż prawie pod ten konar jest takie wypłycenie duże, tu są kamienie w lecie. Można sobie wyjść. No i ogólnie w miarę, ale teraz jest za duża woda, myślę. Dopiero chyba tam 5 ryb złapaliśmy, ale to przedtem, bo teraz nic nie bierze praktycznie, nawet nie nagrywamy. Jak jest coś większego. Ja miałem taką chyba 40, ale mi się spięło. Na tego woblerka, co właśnie łapię. Taką bombę jakby tutaj płynie gdzieś, nie widać nawet. A tam jest dalej, zakładką, będziemy też tam, pokażemy wam. Jest tama, po prostu woda płynie na przykład do Mielca, do miasta płynie ta woda, z miasta płynie ta woda z kanałków itp. A ona jest czysta w miarę, się nic z rybą nie dzieje. A ogólnie to tam na wakacjach rybę po prostu można w rękach złapać, ale no, No jest, po prostu wchodzi się, rybę można w rękach złapać, bo pływają dookoła. Uklejki, jakieś bolenie, mnóstwo, pluska się to wszystko. Nie wolno tam łowić, ale my tam czasem łamiemy przepis i wchodzimy, no ale... No dobra, to narka.
No.
No nie nagrywam.
No już nagrywam. Co? Kolega miał puknięcie przed chwilą.
Może nagramy.
No gadaj. Jakiś klenik mu skoczył.
Kurde, miałem tu znowu. Ciągle tutaj jakieś puknięcia mam ogólnie.
No zobaczymy, może złapiesz w końcu coś.
Nie wiem, no to się uchwyci. Kolega dzisiaj wędki nie wziął, bo kołowrotka nie ma. Żyłki w sumie.
Mówiłeś. Mówiłeś to już.
A to.
O, czekaj, powoli, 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 powoli. Bo nagrałem to, jak ten woblerek chodzi. Czekaj, czekaj, przybliżę sobie. I tak ten smużek chodzi, fajnie, fajnie. Tylko nie wiem, gdzie on idzie, dobra. Słoneczko świeci na nas, fajnie. I wędkujemy. No zaraz się zwijamy na tamę. Ile tu posiedzimy jeszcze? Z 5 minut?
No.
I lecimy. O, rowery stoją. No i tak to pokażemy wam nawet, jak dojść do tamy, co nie?
No, może tak.
Możemy pokazać wam. O.
Dobra, to zwijamy się.
No to idziemy i pokażemy, jak tam dojść do tej tamy.
A czemu będziemy się zatrzymywać na jeszcze miejscówki różne?
A to pokażę. Patrz, mam butelkę, jakiś syf. Tutaj lubią ludzie tam troszkę nie zad. No, patrz. Dobra, idziemy?
No.
A, to chodź, chodź, chodź popiół. Opa.
Ja poczekaj motorem.
Co to, żabę? Naśladujesz? Dobra, to idziemy. Lecimy na Szczecin. Opa. Dzisiaj zrobiliśmy 18 kilometrów. Ładnie.
Pa.
No, do góry.
Tu jest ciapa. Weź tu wędkę, bo ja będę nagrywał dojście. Wyciągaj tego smartfona twojego. <laughs> Czekaj, przybliżę. To jest Kamila smartfon. O, i to. I tak wygląda ta kładka. Idziesz? No. Ja powoli idę, dobra? Ja sobie jadę na kładkę i im pokażę. No i właśnie idziemy na tamę. O kurde. Idziemy na tamę. Będziemy się spinać. O, jaki żul. Czekajcie. O. Tak wygląda ta kładka. Tutaj nawet... Tak, tutaj budują jakąś knajpę podobno. O. Jedziemy na miejscówę.
Prowadzę teraz ten rower.
Ja też prowadzę. O, bo to są niesamowite dołki. Ale było to, ja pierdzielę.
Masakra.
Chodź na tą miejscówę tutaj.
Tutaj nie ma.
No, pokażemy. Idziemy na tamę i będziemy się zwijać do domu. Bo jest naprawdę duży stan wody i nie opłaca się nawet wędkować, co nie?
No.
Ona tutaj była. Idziemy tam? Na to miejscowe?
Tu gdzieś bliżej.
No. Ale nie wiem, czy zejdziemy na dół. Na tamie zejdziemy, ale tutaj to wątpię, Kamil, bo jest dużo wody. Zobaczymy, jak to będzie. No to.
No i lecimy. Zaraz dojdzie, zaraz wrócimy. Już prawie doszliśmy do miejscówy. Tutaj wam nawet nic nie będę pokazywał, bo to taki syf jest, że masakra.
A to żule przychodzą i piją.
No o.
Rowerek trzeba ładnie zaparkować.
To ho, ho. Teraz zobaczymy. Tylko uwaga, bo tu kolega się wywrócił raz i wpadł do Wisłoki. I się kąpał.
Nie ja oczywiście.
Taki jeden.
Ja bym nie pierdolał. I coraz ładniejsza pogoda się robi.
No. Tylko to...
Ten stan wody jeszcze był mniejszy. A wtedy co byłeś?
O, kaczki.
A wtedy co byłeś, to te szczupaki się tak pluskie złapałeś.
No.
To co?
Dwa szczupaki złapałem, takie 40.
A tu duża woda.
No.
No i co? I ta była większa woda?
Była malutka, tutaj normalnie wchodziłem. O, tutaj, co? Tutaj. Normalnie tutaj wchodziłem w gumiakach, bo było mokro. Co ty robisz?
Mam zaplątaną szczytówkę, dobra. Cześć, odejdź mi stąd.
No, czekaj. Zobaczymy, jak mistrz wędkuje. Mistrz, sam mistrz. No. No zobaczymy, jak ten filmik wyjdzie. W jakości to może będzie słaby, bo to z telefonu to ile to ma? 2 piksele?
Ale leci ten woblerek niesamowicie.
Fajnie, bo jest ciężki.
No.
Daleko można rzucić nim. Może ci coś hapsnie. Jakiś klenik.
Jak go przytrzymał w nurcie.
O, tam gdzieś jest. O, chyba tam, o, widzicie, o tam. O, tam płynie.
A to nawet komary były.
No, sezon. Sezon na komary.
Ale teraz komarów nie ma.
<laughs>
Geju.
Zamknij japę, grubasie. Murzynie. <laughs> Dobra. Zaraz wracamy.
Wiecie, co to jest?
Piszcie w komentarzach.
Fu.
Co, pokaż, co to jest.
Jakieś gówno, weź. Pszczoła jakaś?
Pokaż, czekaj.
Patrzcie, co to?
Czekaj, odsuń się.
Fu.
Cholera, nie wiem. Gówno. Gówno noczek.
Takie coś, fu, o, idę stąd. Nie doszliśmy nad tamę z popiołkiem.
Dobra.
Wpierdzielamy w bułę. Kumpel poszedł nurkować tam. O, czekaj. Tam stoi. I zaraz się zwijamy. Jak będzie jakaś ryba, to nagramy to branie. No i zobaczymy. Dobra, była.
Dobra, dobra.
<laughs> Głodny jesteś?
Ja skurwysyn.
<laughs> Dobra, lecimy. Dobra, ryby, ryby, ryby. <laughs> No powiedz coś na koniec. No co?
Ja tam kurwa pięć ryb. I tyle.
No i tyle, kurwa.
Dupa zbita.
No. Dupa, narka. Do następnego. Pewnie za tydzień będzie jakiś filmik.
Albo wcześniej.
No bo wcześniej będzie, pójdziemy tutaj. I będzie mały stan wody. Jakby co, to będziemy pisać. No i teraz twoja słynna mowa. No.
Dajcie suba. Co?
<laughs> Dobra.